Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie dziewiąta część Zagrajmy w Gothic trzy. Jak co ludziska, nie mogłem właśnie nakręcić materiału tak dosyć szybko, bo tutaj, no widać, kolejny gościu wiercił wiertarką jak w poprzedniej części, czyli w dziewiątej widać było, jak już po polowaniu na nosorożca, jak usiadłem na ten stołek, wiercił. Dobra. No ale już skończył, ale nie wiem, czy to będzie trwać długo, bo dosyć już nie mam czasu najwyżej, no godzina raczej nie będzie to trwać, ta część. I ludziska, jak co już oznajmiam, wyruszamy tak do krain centralnych, czyli droga do Montery. Zaczynajmy, ludziska. Dobra, po pierwsze zajmiemy się tutaj tym dzikiem. Jak coś będzie tutaj tak latać, takie inne, to jak co tutaj z papugą sobie nagrywam. Papuga sobie w klatce siedzi. Dobra, trafiłem tego dzika. Biegnie do mnie, no co tak z gadasz sobie? O, dobra. Oj, tu jeszcze... Dobra. Dzika mam z głowy. Okej. Wezmę sobie ludziska pochodnie tutaj i naładuję manę. Dobra. Okej. I dam pod szóstkę pochodnie. Okej, o magiczny korzeń przyda się do bulionu. Bagienne ziele tutaj aż. A, nie, ziele pancerza, dobra, ciekawe to było. Jeleń. Skoszony. Teraz się zajmę tym ścierwojadem. Nie trafiłem. Trafiłem teraz. Ładnie. Padł. Wezmę na chwilę tylko odkryję tutaj. Zaraz wrócę do was, ludziska. Dobra, jestem ludziska już tutaj. Okej. Przeszukajmy tego ścierwojadka, gdzie on tutaj leży. Kurde, zgubiłem go. Dobra, zapolujmy na tego dzika więc. Prawdopodobnie jak teraz nagrywam, przesyła mi się tutaj właśnie film na YouTube'a, dziewiąta część właśnie. Dobra, mam z głowy też tego dzika. Okej.
Co jest? Stój! Ani kroku dalej.
Nie bój się, nie zrobię tobie krzywdy.
Spokojnie, nie chcę ci zrobić krzywdy.
Nosa. Myślałem, że jesteś jednym z tych orkowych najemników.
Nie, nie jestem. Właśnie zniszczyłem jedno z ich miast, Cape Dun.
Nie boisz się, że orkowie cię złapią?
Orkowie są nieuważni i hałaśliwi, kiedy przemierzają lasy.
Mhm.
Słyszę ich z odległości pół mili. Jedyne, co mnie niepokoi, to plaga tych cholernych goblinów.
A, to dobrze. Aha. Czyli, że gobliny dają ci się we znaki.
Bardziej się boisz goblinów niż orków?
Boję się? Ja się wcale nie boję. Gobliny podkradają się w nocy do obozu i zabierają wszystko, co znajdą.
Mhm.
Gdzieś niedaleko musi być gniazdo tych tchórzliwych stworzeń.
Aha.
Opowiedz mi o tej okolicy.
Jesteśmy w kompletnej głuszy. Nie ma tu żadnych miast. Łańcuch górski na północy oddziela wybrzeże od krain.
Czyli tam, gdzie właśnie idziemy do Montery.
Podążaj ścieżką na a dotrzesz do Montery. Jeśli oczywiście bandyci nie poderżną ci po drodze gardła.
Mhm. Właśnie tutaj będzie kilka obozów. Jeden taki duży, bardzo duży obóz bandytów. I wolałbym dłuższą drogę, tam gdzie spotkam druidów, niż pójść walczyć z bandytami.
Chcesz trochę pohandlować?
Zależy co.
Bandytów później zniszczę, jak trochę będę miał więcej, kurde, właśnie.
Ile mi zapłacisz za pozbycie się goblinów?
Ee, więcej doświadczenia.
Nie musiałbym ciągle pilnować całego dobytku.
No.
To jest warte sto złotych monet.
Rozprawię się dla ciebie z tym tchórzliwym.
Mhm, okej.
No cóż, powodzenia. Gobliny to cholernie sprytne małe skubańce. Nie pozwól, żeby cię otoczyły. Albo już po tobie.
No. Dobra, to więc ludziska zapisuję i wyruszam.
Jest.
Dobra. Już widzimy tutaj jednego tchórzliwego cwaniaczka. Dostał. Dostał. I jeszcze jedna.
Kolejna bestia.
Będzie mój. Dobra.
O jedną parszywą bestię mniej.
Jedno alko jagoda i takie inne byle pierdółki. Co ty tak, papug, skaczesz? Nie muszę siedzieć w miejscu, powiadasz. Raczej nie powiadasz, tylko widzę, że nie muszę siedzieć w miejscu. Dobra. Dobra, czyli załadujcie bombę. Okej. Dobra. I zjedzmy coś tutaj, żeby nadrobić życie, żeby gobliny nas nie upolowały. Jeszcze jeden tutaj pieczeń, jeszcze jedna pieczeń będzie z głowy. Dobra. Rozprawmy się z kolejnymi tutaj na górze.
Dobra. Ja, ja pierdzielę, co? Ale z, z triple, chyba triple mi zrobiły obalenie. Fajnie, super, naprawdę. Nie, no nie. Zniewaga, nie? Zniewaga. Zasrane gremliny mnie zabiły, Boże. To było żałosne. Oj, te gremliny jedne, kurde. Cwaniaczki jedne. Dobra. Kolejna bomba. Dobra, z głowy. No i okej. Pozbądźmy się znów tu tych skubańców tylko bez żadnych failów, żeby jakieś małe, kurde, gremlinki mnie nie, nie zabiły. Tak? Powiad... Nie rozumiem, że one wyprowadzają ciężki atak, to nie mogę im zrobić żadnych obrażeń. Naprawdę nie rozumiem. I wolę lepiej posnajpić w nie. Dobra. No i przyszło towarzystwo. Teraz to będą mogły mnie łatwo zabić. Dobra, i papa. Kolego. Dobra. Tutaj, o. Tak. Żadnych alkojagód. A jednak alkojagoda. Fajnie, tu kolejna. Dobra. To mi wystarczy. Tu jeszcze jest jeden, okej. I dwie alkojagody, no ładnie, ładnie, ładnie. Takie coś to ja rozumiem. I jeszcze jedna. No i ostatnia.
Dobra. To więc pójdźmy po kufer i tam będą właśnie jeszcze dwa metalowe kufry. I będzie ok. Dobra, terror, skóra bizona i takie inne. Może będzie coś tu ciekawego. Fajnie jak byłby gniew Beliara, naprawdę. O, no wykrakałem, super. I by taki kolejny byłoby, byłby to byłoby super, naprawdę.
Złamany.
Nie podaje się za pierwszym razem.
Złamany.
Do trzech razy sztuka? No. Ładnie. Zapiszę więc, ludzie. Wiem, fail z, fail z, gobli-, z gremlinami był naprawdę słaby. Oj, naprawdę. Dobra. To więc idźmy dalej. No i przekażę Armonowi chyba, tak. E, dobre wieści, że gobliny zostały zabite i nie musi już jakby tak przejmować się swoim dobytkiem, że go gremlinki znów nie okradną i takie inne.
Co jest?
No, raczej gremliny tylko.
Zabiłem te tchórzliwe gobliny.
Nie obdarły cię żywcem ze skóry? No cóż, widzę, że masz talent. Zasłużyłeś na te sto złotych monet.
Mhm, dziękuję. Zobaczmy, co masz, Armon, w ogóle. Jeszcze tak przed w-, wyprawą dalszą.
Pokaż mi swoje.
Mhm. Takie łuki myśliwskie i łuk gońca leśnego. Wezmę kompot z jagód, dołożę złoto i idę dalej w wyprawę. Nie trafiłem w zajączka. Trafiłem w zajączka. Jeleń, o fajnie. Drugi uciekł. O, dzik. Znów nie trafiłem. On jest za takim drzewkiem jakby. Tak. Widzicie tutaj am-, o, animacja jest taka, że nie mogę w niego trafić. To przesunę się dalej. Odbiło się znów. Dobra. Znów się odbiło. Dobra, przesuńmy się. Widzicie, on jest za tym drzewkiem i mnie zauważył. No, cwaniaczku. Dobra. Z głowy. Okej, okej. No i ludziska mówiłem. Nie, raczej nie mówiłem. Albo w poprzedniej części. I tak mówiąc już w ogóle, że zapoluję na cieniostwora. Tak, na cieniostwora.
Gra mi super zlagowała. Się nie cieszę z tego za bardzo. Dobra, yy, tu jest właśnie takie o wzgórze, pod którym można się wejść. Dobra, zapiszę ludziska tutaj i spróbuję właśnie wejść. Po nim, dobra. Dobra, dawaj. Dawaj. Bezimienny, nie poddawaj się. Trochę wyżej. No, udało się. Pięknie. Dziki krwiopijca, zaatakujmy go. Dobra, dawaj. Udało się, super. No i nie zostałem zatruty przy okazji. O, ścierwojad. No pięknie. I ścierwojadek zabity efektownie. Ognista pokrzywa, dobra. To więc tutaj o, kolejny ścierwojad. Gdzie jest jego koleżka? Tu drugi, bo słyszę. O, obudził się. Aj, nienawidzę tego. Wyprowadza niby atak ciężki, ale nie mogę go zatrzymać. O, jesteśmy ludziska właśnie tutaj nad tym, o właśnie naszym przejściem. Tak, widzicie, tam polowaliśmy na nosorożca. Tu jest to wzgórze z tymi kamyczkami, a tam dalej, a tam jeszcze niżej jest właśnie tego Iomara. Właśnie tak jakby rozwalona karawana. Co ty, kurde, papug robisz? Ajajaj, to mały rozrabiaka jednak jest. Wiecie, ludziska, jak się nudzi, to wszystko rozwali. Dobra, ruszajmy dalej. O, magiczny korzeń. Więcej zdobyczy dla mnie. Kurde, czuję się jak zbieracz runa leśnego. Okej. Ognista. A tu mały kolega. Dobra. I oto tutaj będzie niedaleko, tak zdradzę wam. Tu będzie cieniostwór gdzieś niedaleko.
Kurde. Tylko ja muszę wiedzieć, gdzie on jest, żeby nie wyskoczył mu pod nogi. O, widzicie? Jest, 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 jest. Dobra. Walnę czar na niego. Naładuję manę i znów cieniostwora spróbuję zabić. I proszę bardzo, i nie ma cieniostwora. Fuck! Udało się, ludziska, przepięknie. Zabity. Choć nie mogę garbować zwierząt, zabicie cieniostwora jest dla mnie osiągiem. Dobra, schodzimy na dół. O, i ścierwojadek, ładnie. Szybka zagrywka, nie ma go. Klient padł. Dobra, dawaj, nie laguj. Fajnie. E, prop tego, że zalagowało, zapiszę ludziska. Wiecie co, ludziska, raczej e, jak dojdę do tej farmy za tą rzeką, czyli takim wielkim wodospadem, zakończę tą część. Wydaje mi się, że dosyć to już będzie troszeczkę dużo tej wyprawy dla was. A poza tym dzisiaj nie mam tak jakby trochę, można powiedzieć, czasu. Dobra, e, tu są te ścierwojadki. Piękna zagrywka, triple kill. Teraz to ich kurde zrobiłem ładnie. Rozwaliłem, super, super jest. Pięknie, pięknie, pięknie. Zającki. Zajączki. Dobra. Gobliny tu będą przy okazji, dobra. To więc zapolujmy na nie. Nie trafiłem znów. Gremliny mnie atakują. I wyprowadził znów krytyczny i nie padł. Zadziwiające ludziska. Dobra, i alko jagoda jest. Okej, ludziska. I oto tu kolejna jaskinia. Tym razem z trzema cieniostworami. I ludziska, czy myślicie, czy tam wejść, czy nie? Ja mam dosyć chore pomysły i tam wejdę. Tak, wejdę tam. Naprawdę. Ale przed tym zapiszę i naładuję manę.
Zobaczę, czy to jakieś mam runy. Mam tu fala płomieni, światło i takie inne pierdółki. Po pierwsze zapiszę ludziska. I będę musiał działać. Dobra. E, daję światło, naładuję sobie znów manę, żeby walnąć e, wezwanie błyskawicy. Tak, ludziska, wiem, chora rzecz, bardzo chora. Poza tym troszeczkę marnuję te cieniostwory padnięte, bo ich by, kurde, właśnie się przydały skóry i rogi na jakieś tam biżu-, na jakąś tam wymianę dosyć dobrą, ale... Dobra. Walnij ładnie. Zapisuję znów, a sobie mówię, nie, naładuję manę znów. Cieniostwory, przypominam, raz, dwa mogą mnie powalić. Ło. Widzicie to bydle? Ja pierdzielę. Uciekaj, bezimienny. Co ja się wpakowałem? Ho. To nie tak jak na tym troszeczkę słabszym jakby poziomie. Szkoda, że nie mam tu żadnych czarów. Będę go męczyć łukiem i tyle. Nie, to jest... Muszę przed nim ucieknąć. Ale jeden zabity, ludziska, jeden zabity. Spieprzaj. Dobra, napiję się tutaj. I zobaczymy cieniostwór. I muszę znów uciekać, ludziska. Uu, to bydle jest przeogromne. I muszę uciekać znów przed nim i wezmę strzały takie bardziej efektowne, można powiedzieć. Przeciwko niemu. Dobra. Uciekłem mu. I udało mi się, dobra. Wezmę wybuchowe strzały pod ósemką. I to jest ten czas. I zapiszę ludziska tutaj. Tak, zapisuję. Żeby tu właśnie mi kurde nie zmuliło. Dobra. A kurde.
Uciekam. Wybucha, wybuchowa strzała właśnie wybucha i podpala ofiarę. Bardzo fajna rzecz. Dobra, ponad połowę ma. Taktyka wybuchowych strzał widać chyba skutkuje. Dobra, dawaj. Bezimienny. Jeszcze jedna albo dwie strzały i nie ma go. Pięknie, no. Przepięknie. Udało się. Zapisuję. Na to właśnie ten znak zapisuję. Dobra, ludziska. Został jeden cieniostwór. I jego to właśnie tam, i to właśnie te skarby. Tak, skarby są dosyć, dosyć. Nie narzekam na nie. Dobra, ludziska. Co papug, tak gadasz sobie teraz? Dobra, uciekajmy. Udało się. Okej. Wezmę teraz pochodnie i wejdę tam do tej groty. Aha, zapiszę, bo trzeci zabitym. Nie chcę, żeby mi zmuliło. Trochę stresu. Może nie stresu. Ale już mnie dziobał za jedną trzecią hapa, za jeden cios to oj, to trochę było, mogę powiedzieć. Się przejąłem, można tak powiedzieć jakby. Trochę chrząszczów zabiję. Te chrząszcze są wszędzie. Wiecie co, ludziska? Robię, zrobię lepszy efekt dla was. Oj, cała mana poszła się w pip. Dobra, powinno to mi przynieść trochę expa. E. Kurde, bym prosił o to. Fajnie. O, dobra, działasz. O, gniew Beliara. Zrekompens- zrekompensowałem sobie to właśnie atak tych tutaj właśnie cieniostworków tym, że mam metalowy kufer. Sprawdźmy, co to jest. Okej, ognisty miecz i byle takie pierdółeczki.
Szkatuła. Dawaj skarb. Kielich dawaj. Srebrny. No widać, ludziska, trochę tego było. A tu kufer. Otworzę go już tak w ogóle dla zasady. Jak to jest? No ja wytrych takie inne, myślałem, że coś fajnego, dobra. Eee, szkatuła. No i ludziska, uciekam dalej. Iść tutaj będę musiał. No i co? Ładny poranek, dosyć efektowny, zabiłem cieniostwory. Bardzo się z tego cieszę, ludziska. O, dziku. Dzika będę miał. Kurde, muszę zmienić strzały. Aż trzy chybiłem na to byle coś. Wyprowadził ciężki i nie padł znów. Dobra, fajnie. Zużyję sobie jedną miksturkę. Goblińska. Alko jagoda. Biorę. Nie narzekam, biorę. Dobra, o, widać tutaj jest dzik kolejny. Oj, jakie tego nienawidzę. Wprowadza ciężkie. Kiedy, jak się chce i ile. Jak chcę, ile chcę, je wyprowadza tych ciężkich ataków. Dobra. Nic. Myślałem, że coś w tym kamiennym kręgu fajniejszego jest. I nic nie ma. Nic a nic, bida. Nie, nie chcę się krwiopijca atakować. Zajączki takie inne. Dobra. Tu będzie topielec. Pamiętam, ludziska, że tu jest topielec. I go potraktuję strzałami. Do widzenia. Fajnie. Pat, naprawdę. Dobra, widać, przycina mi gra. Jak mówiłem, jak tutaj dotrę do tej wsi ludziska. No i zaczyna ten miły pan wiercić. Sąsiad. To więc ludziska, kończę tą oto część dziesiątą. Dzięki za oglądanie i w następnej części kontynuuj-, kontynuuję wyprawę do Montery. Nara!